Tytuł profesora Pokémon to nie byle co, a szczególnie gdy nadało się go samemu i nie chce się go oddać mimo wielu błędów podczas przechodzenia różnorakich serii. Wielu moich widzów zarzucało mi, że nie zasługuję na ten tytuł, ale w dzisiejszym materiale zamierzam im pokazać, jak bardzo się mylili. Istnieje już 9 generacji Pokémonów, przez co łączna ilość kieszonkowych stworków przekroczyła już liczbę 1000. Zapamiętanie ich wszystkich wydaje się być nie lada wyzwaniem, biorąc pod uwagę, że przypomnienie sobie stworków z pierwszej generacji, tak by nie zapomnieć żadnego z nich, już jest mocno problematyczne. Zawsze gdzieś ten 1, 2 lub 10 Pokemonów ucieknie z pamięci, wiecie, o co chodzi. Dziś zadanie to będzie dodatkowo utrudnione z kilku powodów. Jednym z nich jest czas. Na wpisanie Pokemonów z danego regionu mam określoną ilość czasu. Presja więc będzie rosła z każdą sekundą. Dodatkowo wyzwanie będzie przeprowadzone w trakcie streama, na którym setki osób będą patrzeć na moje błędy, co też będzie miało wpływ na ostateczną ocenę. Przejdźmy teraz do oceny. Będzie to działać tak jak na studiach, czyli aby zaliczyć egzamin na profesora, należy otrzymać wynik na poziomie co najmniej 60%. Im lepszy wynik, tym lepsza ocena. Fajnie byłoby dostać szóstki lub piątki, ale w niektórych generacjach nawet trójka będzie zadowalająca. Utrudnieniem również będzie to, że mimo otrzymania bardzo dobrych ocen z poszczególnych generacji, mogę nie obronić swojego profesorskiego tytułu. Wystarczy choćby jedna dwuja z którejś geny i niestety oblewam egzamin. To już chyba w sumie tyle. Strzelcie lajka, jeśli wyzwanie przypadnie wam do gustu i nie zapomnijcie zasubskrybować kanał. Teraz jednak już lećmy. Moi drodzy, zaczynamy region Kanto. Region pierwszy, który powinienem znać bardzo dobrze, jak zresztą pewnie większość z was. Mam taką taktykę, żeby na start pisać startery, potem gdzieś tam legendy, potem to już jak tam pójdzie. 30 sekund, dobra, niech to się już skończy, bo ja nie wiem, ale to będzie oczywiste, coś czuję, to będzie tak cholernie oczywiste. Może szybko przypomnę, no nie, no nie przypomnę sobie, dobra, moi drodzy, czas na wynik. Mr. Mime, no nie wierzę. Moi drodzy, mogę już sobie uzupełnić, że z Kanto mam 150 Pokemonów, czyli mam 99% wyliczone. Czyli mam szósteczkę, moi drodzy. Szósteczkę, ale no nie daruję sobie tego Mr. Mime'a. No jak mogłem zapomnieć o tak charakterystycznym Pokemonie, który żyje z mamą Asha? Co jest trochę podejrzane, ale jednak. Pamiętajcie, żeby zdać ten test na profesora i nie stracić tytułu, muszę mieć co najmniej trójkę z wszystkiego. Poszło bardzo dobrze. Zobaczymy, jak pójdzie Johto. Przypominam, że Johto to mój ulubiony region. Ma 100 Pokemonów. Nie wszystkie są takie oczywiste, no ale zobaczymy. Kurczę, 8 Pokemonów brakuje. Dużo. Boże, nazwa tego Pokemona mnie kończy. Bufet. Może przez 2B? Tak. Przez 2B, przez 2F. Okej. Wobbuffet. Kurczę, no 7 jak na Johto to na mnie słabo, słuchajcie, na mnie słabo. Ewilucje, ewilucje.
Espeon i Umbreon, oczywiście, że tak. Są ewolucje, no ale co jeszcze? Co jeszcze? Nie wiem, powiem wam, że już chyba nie wiem. Chyba że mnie olśni w ostatnich sekundach. Dobra, 3, 2, 1. Yanma i Qwilfish, o Boże, no oczywiście, że Yanma i Qwilfish, oczywiście, że Yanma i Qwilfish. 98%, czyli to będzie, bo szósteczkę mam od ilu? Od 97, tak? Nie, od 8, kurde, ale trafiłem idealnie. Dobra, czyli będzie druga szóstka, no powiem wam, że dwa pierwsze regiony poszły perfekcyjnie, no wiem, teraz to już będzie w ogóle gorzej, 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 no ale zobaczymy. Trzecia generacja, 135 Pokemonów, o 35 Pokemonów więcej niż mieliśmy w Johto. Dobra, ja czekam na Unowę, Boże, ja się boję Unowy strasznie. Dobra, lećmy. Wishmur, ale ja nie umiem pisać tego Pokemona. Wishmur, dobra, wow, udało się, niesamowite. No i powiem wam, że nie wiem, naprawdę, kurczę, nie wiem. Dobra, no ocena nie jest zła, jak na Hoenn, jak na mnie, to ja narzekać nie będę. Dobra, moi drodzy, kończę, czekam na wasze komentarze i na mój wyraz twarzy. Zangoose Seviper, jak mogłem zapomnieć o dwóch rywalizujących Pokemonach? Corphish, ewolucja Barboach, ewolucja Azurill. Jakoś zapomniałem, że tam on miał tą wcześniejszą formę. Chimecho, Boże, Chimecho, tak ostatnio dobrze mi się nim grała, zapominam. A, i Wynaut się pisze i Glalie. Te dwa Pokemony powinienem mieć. Wiedziałem o nich, ale nie umiem ich napisać. Kurczę, no nic, no nic, no nic, no nic. Szkoda. Hoenn 125 Pokemonów, co daje mi wynik 93%. Do tej pory były same piękne, oczywiście piękne szósteczki, no to 93% to jest piątka. Piątka, nie plus, ale taka zwykła piątka. Okej, może być, może być. Moi drodzy, trzy generacje za nami, lećmy dalej, nie traćmy czasu, lećmy dalej. Gen czwarta, tutaj jest, powiem tak, w czwartej generacji jest mało Pokemonów, ale ta czwarta generacja mało kiedy mi dobrze podchodzi. Jakoś tak nie wiem, nie jestem do niej przekonany. Miejmy to ze sobą, lećmy. Glemiał, Glemiał, Jasna cholera, jak to się pisze. Glemiał i Paragli, dobra. Tangorow, tylko nie potrafię napisać tego Pokemona na pewno. Nie, Tango, Tang, Tanga. Dobra, nie piszę tego Pokemona, nie umiem go napisać. 81 na 107, jak na Sinnoh u mnie to nie jest źle, bo ten region naprawdę średnio mi wychodzi. Honchkrow, tak, bo jest Honchkrow. Jak to się pisze? Aha, nie tak. Honchkrow? Dobra, jest Honchkrow. Najgorsze uczucie ten czas, kiedy zostaje już do końca i nie wiesz, co powiedzieć. No, 15 sekund. Dobra, kończymy, moi drodzy, to nie ma sensu. Czekam na wasze komentarze. Pachirisu, cholera, Ambipom. Aha, ta się pisze Hyperior. Yanmega, no nie, zapomniałem o Yanmie i Yanmedze. Brawo ja, brawo. Znaczy w sensie Yanmę wcześniej.
Ojejku, Mantek to w ogóle jakoś nie kojarzę go z tym regionie, no nie wiem jak wy, Chingling. No nic, słuchajcie, katastrofy nie mam, bo to jest jak na mnie dobry wynik, czyli mamy 100. I to jest znowu 93%, czyli kolejna piąteczka. Moi drodzy, no teraz będziemy przechodzić do jednego z moich najgorszych regionów, w którym jest od cholery Pokemonów, bo 156, więc tu będzie mała katastrofa, coś czuję, ale będzie źle, <laughs> będzie źle. Ta generacja mnie wkurza, strasznie mnie wkurza. Dobra, myśl, myśl, bo to za dużo czasu tracę. Gotorita, Gotita, Goti... Nie, nie umiem napisać Gothitelle, nie umiem napisać Gothitelle. Dobra, myśl, myśl jakoś poziomami. Co tam było jeszcze takiego? Nie no, masakra, mam jakiś zanik. Masakra, masakra. A co jest Pikachu podobny Pokémon tam? Jaki tam jest Pikachu podobny? Ten, Emolga. No właśnie, ten, Zebstrika, jeszcze elektryczna i ten, wcześniejsza forma Zebstrike'i. No jasna cholera. Nie no, może będzie 60, ale nie wiem, nie wiem. Dobra, ja lecę, żeby było tylko 60%. Co tam było jeszcze? Co tam było? Jeszcze 30 sekund. Nie no, tam będą oczywiste Pokemony. Axew, Haxorus i ten, Fraxure. Dobra, no oczywiście. Ale chyba zaliczę, słuchajcie, mam nadzieję. Chyba. Ledwie, bo ledwie, ale może jednak się uda. Moi drodzy, dobra, teraz będę czytać wasze komentarze straszne. 63%, moi drodzy, ale fart. Ale fart. Zdane. Natruję, bo natruję, ale cholera <laughs> zdane. O jacie, ale poszło w dół, ale poszło w dół, słuchajcie. Zobaczmy, kogo pominąłem. Pidove, no jak mogłem o ptaku zapomnieć? No zawsze jest ptak. Tympole, Seaweedle, jak to się pisze? Venipede, aha, bo to się tak pisze. Cotton, tych Petiligantów to nigdy nie pamiętam. Maractus, Dwebble też rzadko pamiętany, no Scraggy'ego żałuję, czy zapomniałem. Jest dużo Pokemonów, których ja naprawdę tak jakoś nie zapamiętam. No Pokemony, no nie, no Klinklang, Klinklang, no ludzie. A co jak nie zdasz, no Olive stracę swój tytuł profesora, już się nie będę tak tytułował. A coś czuję, że to dzisiaj nastąpi, biorąc pod uwagę, jak słabo poszła Unowa. Shelmet, no przecież te wszystkie głupie robaki, które ewoluują przez głupi sposób. No a Druddigon się pisze Druddigon, okej. Stunfisk, Accelgor, Litwick, Lampent, no nie, no, ale tego, że Klinklang, Klinklang zapomniałem, to jest katastrofa. Dobra, coś czuję, słuchajcie, że będzie gorzej. Niestety. No pięknie szło. Wszędzie 90-90, no to nagle poszło w dół. Generacja szósta. To jest generacja, w której jest bardzo mało Pokemonów, ale to jest wredna też generacja, w której łatwo coś pomylić. Tu mało minut, tylko 6 minut, masakra. No już przesadzili trochę. Nie, no masakra. To już powiem wam, że tu już panika mi się wkrada, kompletna. Nie no, mam jakiś zanik normalnie pamięci. Za dużo tych Pokemonów, już 700 jest. Ten czas to jest, teraz to jest już przesada. Nie no, normalnie, słuchajcie, nie umiem sobie przypomnieć Pokemonów, które tam występowały. Katastrofa dla mnie. To będzie niezdane.
No nie, no przecież to są proste. Dobra, koniec. 65%! O kurde. Skamieliny, Quilladin, no czy Patrat? Nie, Patrat był w piątej generacji. Krelp, no oczywiście, no Pancham, Pango, Rosprizi, Aromatize, Vivillon się pisze. Inkay, Malamar. Nie no, Binapple, ale że zapomniałem o skamielinach, to jest katastrofa, przecież to pierwsza sala. Diancie i Hoopa, okej, super. Moi drodzy, na farcie, ale zdanym. Czyli tu mamy 47, ale naprawdę z każdą kolejną generacją powiem wam, że mój mózg pracuje coraz gorzej. To nie tylko, że one są gorsze, tylko mój mózg gorzej pracuje. Czekajcie, czyli co? Teraz mamy generację siódmą. W ogóle przy Galar są też Pokemony z Hisui, z tego co wiem. No ale dobra, moi drodzy, generacja siódma. 88 Pokemonów, okej. Dobra, lećmy, ale to będzie źle. To będzie bardzo, bardzo źle, coś czuję. Dobra, będzie zdane, ale jestem niezadowolony. I to mocno. Coś jeszcze z tych wodnych? Ten, Komala. Dobra, Komala. Dobra, będzie zdane, słuchajcie. Myślę, że się uda. No nie najlepszy wynik, ale to już jest coś. Morpeko, właśnie, Morpeko ósma. Co zapomniałem? No Poplio, no Poplio, geniuszu Poplio. Grabin pierwsza forma, Wishiwashi, Marani się pisze, okej. Mudbray, Mudsdale, no Dewpider, Araquanid, Morel, Shiinotic. Jak mogłem zapomnieć o Bewearze? Pyukumuku, no pseudo-legenda, Type 0. Znaczy to jest w sumie legenda i Silvally, Minior, Xurkitree i Magearna. Czyli 72% tym razem uzyskanym. Nie, to będzie trójka wciąż, ale chyba z plusem, co nie? Trójka z plusem! <laughs> No dobra, moi drodzy, ale jeszcze dwie generacje, żeby utrzymać ten tytuł, a to nie będzie proste. Teraz lecimy generacja ósma i tak jak mówię, to jest generacja ósma i tutaj jeszcze jest ten region Hisui. Nie, mój mózg już nie pracuje, powiem wam, przy tych 800, już wcześniej nie pracował, ale teraz to już w ogóle nie pracuje. Dobra, lecimy. Grookey, Fackej, dobra, Rillaboom. Znam te Pokemony, tylko z pisownią gorzej. Kolosal, ale też nie umiem napisać, niestety. Co z tego, że te Pokemony znam, jak te nazwy, widzicie, pisownia to jest coś strasznego w Pokemonach. No i braknie mi trzech Pokemonów, nie mam pytań, ale znałbym te Pokemony, <laughs> tylko co z tego, jak pisownia, pisownia. Błagam, niech to będzie 60%. Dobra, nie wiem. 61%! Nie mam pytań. Moi drodzy, udało się. No dosłownie, no walczę. Walczę. Walczę jak mogę. Ale Paldea coś czuję, że mnie może jednak zniszczyć. Czekajcie, kogo ja zapomniałem? No Jezu, no Sirfetch'd, Mr. Rime, no jak mogłem zapomnieć w ogóle o tych Pokemonach? Snom, Frosmoth, no... Nie no, no Skałeta, zapomniałem Greedenta. Blipbug, Orbeetle przez 2M, Arrokuda, Barraskewda, Toxel, Toxel, nie no, no i skamieliny, znowu skamieliny, a przecież one są banalne tutaj. Ursaluna, Bascularion, Overqwil. Tu powiem wam, że tu już zmęczenie zrobiło swoje. Naprawdę, to już zrobiło swoje zmęczenie. To się nie uda, moi drodzy, to się nie uda raczej. Zobaczymy, jak pójdzie. Sprigatito, Floragato, miał Scaradam. Dobra, moi drodzy, 80 na 120 to jest 66% i 6, więc na pewno zdane.
Ach, niesamowite, niesamowite, mamy to. Oj, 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 no ale coś jeszcze może? Jakiś wróżkowy, na pewno jakiś wróżkowy byłem. Dobra, nieważne, moi drodzy, czas się kończy, ale mamy tą. Charcadet, no jak mogłem o nim zapomnieć? Armarouge, Ceruledge. Aha, to się pisze Maschiff i Mabosstiff. Aha, super. Nie ma to jak dawać w nazwach 2S, 2F, na pewno łatwo zapamiętać. O, Farigiraf, Clodsire, o nich mi chodziło. Klauf, Capsakid, Scovillain, Rellor, Larapska. A mi chodziło o Bramblina, o, i Brambleghast, ale to też ciężka nazwa. Kingambit, Great Tusk, Screamtail, no dużo tych paradoksów. Tinglu, Poltergeist, no i Gouging Fire. Moi drodzy, tak czy siak, mam 80, co daje mi, no tutaj jest 67% w zaokrągleniu, no ale to jest normalnie 66,6, no ale no tu piszę 67, więc mamy 67%. Rzutem na taśmę, rzutem na taśmę, ale zachowałem, moi drodzy, tytuł profesora, który sam sobie nadałem. <laughs> Oceniając sobie procentowo to tak, region Kanto szósteczka, region Johto szósteczka, region Hoenn piątka, region Sinnoh również piątka, region Unova to już taka trója, Kalos trója, Alola 72% to mi daje tróję z plusem, Galar 61% trója, no i Paldea też trója. Zaczęliśmy pięknie, potem szło ciężko, ale nie wiem jak wy, ale dla mnie to te Pokemony niektóre z wyższej generacji są naprawdę trudne do zapamiętania. <laughs> A jeszcze te fatalne nazwy, gdzie po prostu tak ciężko to czasami się pisze, że to jest masakra. Ale udało się, ale się udało, co mnie bardzo cieszy. No i udało się! Początek był naprawdę obiecujący, jednak później szło coraz gorzej. Cieszę się jednak, że mimo wszystko udało mi się ukończyć to wyzwanie. Dziękuję wszystkim, którzy dotarli do tego momentu i zapraszam was do subskrypcji tego kanału, tak, by nie przegapić kolejnych filmów. Sprawdźcie też inne moje materiały. To jednak tyle na dzisiaj. Do zobaczenia!